Na skoki zdejmuję buty, ponieważ w Spodku ostatnio skoczyłem w butach i kurwa i wróciłem bez jednego. A to były takie piękne trampki za całe dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro. Ja ci mogę podpisać. To jest ten! To jest ten! To jest ten! Ale ja już tego drugiego wyrzuciłem, kurde. Jakbym wiedział, że mi go oddasz, to bym tego drugiego nie wyrzucił, no.
Znajdź tego drugiego i przyjdź na następny koncert.
No dobrze, podpiszę, ale czym? Krwią? E, nie, no mogę teraz podpisać, tylko że trzeba jakiś, e, ten, jak to się mówi? No nie mam, a. Zajebałeś mi trampka. Pożyczyłem.
Kaziku, nie szarpaj się chyba.
No niech ci będzie, no.
Kto Kazikowi zapierdoli telewizor? On te płyty też podpisze.
E, no i ja następnego dnia niestety ten drugi trampek zostawiłem, ponieważ byłem przekonany, że on przepadł. A to, a, a to nie były złe trampki, naprawdę.